Dzień dobry. Chociaż niebo trochę zachmurzone, gorąco witamy ze Sławęcinka. Pracownicy Centrum Usług Oświatowych Gminy Inowrocław dziękują kolegom z referatu Inwestycji Gospodarki Komunalnej i Zamówień Publicznych Urzędu Gminy Inowrocław za nominację. Będziemy dzisiaj ćwiczyć dla, do dziewięcioletniego Dominika. Do wspólnej zabawy zapraszamy, i teraz będą długie nazwy, pracowników Miejskiego Zespołu Ekonomiczno-Administracyjnego Szkół w Inowrocławiu, pracowników Powiatowego Zespołu Ekonomiczno-Administracyjnego Szkół i Placówek Oświatowych w Inowrocławiu oraz pracowników Przedszkola Samorządowego Gminy Inowrocław Akademia Przedszkolaka w Jaksicach. Trzymamy kciuki za Dominika, życzymy zdrowia i serdecznie pozdrawiamy. Dziewczyny i chłopak, zaczynamy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo, udało się, przeżyłam.